Siema, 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 witajcie w strefie klocków i dzisiaj z miasta jedziemy na wieś. Jedziemy na wieś. W tym roku pojawił się nowy zestaw, który do tego nawiązuje, będzie idealny. Szkoda tylko, że nie ma całej serii, bo pasą mogłaby być miła odmiana, żeby Lego wreszcie wydało jakieś fajne zestawy na wsi, typu obora, krówki, kombajn, inne maszyny rolnicze, jakieś gospodarstwo, świnki, kurki, trochę zwierzątek. Myślę, żeby było coś fantastycznego. Jakiś czas temu taki zestaw się pojawił, ale to było chyba kilka lat temu, więc nie wracajmy ku, ku temu do przeszłości, bo na razie nie ma sensu. Dzisiaj pokażę Wam zestaw o numerze sześćdziesiąt dwa osiem siedem. Jest to traktor z łyżką z przodu do przewożenia jakichś towarów rolniczych, tego typu innych rzeczy. Mamy dwie figurki z tego co widzę, jedno zwierzątko, trochę owoców, warzyw. Ja już wiem, co w tym zestawie mi będzie brakowało, ale do tego zaraz wrócimy. Zestaw zawiera sto czterdzieści osiem elementów, na Lego Shopie kosztuje osiemdziesiąt złotych, więc za element jest dosyć drogo, bo pięćdziesiąt cztery grosze, ale ja go kupiłem za pięćdziesiąt pięć złotych i za klocek wychodzi trzydzieści siedem groszy, więc nie zmieniając tematu, prawie yy, ile hajsu trzeba wydać na ten zestaw, jest to dosyć drogo, jak taki mały zestaw, ale podejrzewam, że cenę podbijają tutaj te wielkie gumowe koła. Otwórzmy go i zobaczmy, co się w nim znajduje. Obstawiam dwie, dwie folijki z klockami i pewnie jedna instrukcja. O, mamy jedną dużą oponę. Dun, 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 dun. Dosyć pusta w środku, więc ten, ale ładnie się prezentuje. Pierwsze wrażenie jak najbardziej pozytywne. I tak jak mówiłem, mamy dwa woreczki. Tu już nic nie ma, odłóżmy. Druga opona. Szufla naprzód naszego ciągnika. Jakieś papierowe sprawy. Zaproszenie do Legolandu. Szkoda, że nie mam jakiegoś konkursu, który bym wygrał. I przejdźmy do instrukcji. Instrukcja, instrukcja zawiera, oh my goodness, sześćdziesiąt siedem stron i sześćdziesiąt siedem kroków, więc się ładnie wszystko skomponowano. Skomponowało. Co tu dużo będę Wam zabierał czasu. Rozpakowuję nasze dwa woreczki i biorę się do szybkiego składania. Wrócimy za chwilę, moment. Witajcie z powrotem, złożyliśmy. Powiem Wam, że to była fantastyczna, miła odmiana od tych wszystkich samochodów i tak dalej. Po prostu wiejskie klimaty czasami się przydają. Mamy ciągnik, szynkę z owocami, tak zwanymi płodami rolnymi, małą minifigurkę królika, Dziewczynkę, pewnie córkę rolnika oraz samego rolnika. Zacznijmy może od tej figurki królika. Królik, zając, jak zwał, tak zwał. Mała, sympatyczna, bardzo fajna figurka. Można by było pokusić się jeszcze może o jedną do pary, zawsze by to rzadziej wyglądało. Ale jeżeli by Lego kiedykolwiek pomyślało o jakiejś gospodarstwie, to myślę, że dwa, ten królik z tego zestawu plus dwa, może trzy dodatkowe zrobiłyby fajną robotę. Przejdźmy teraz do naszego koszyka. Mamy, jak widzicie, dwie marchewki, jedna, druga, jabłko oraz dynię. Tak się prezentują nasze płody rolne. I tutaj dwa snopki siana dorzućmy jeszcze, bo nie będą, to żarcie dla królika tak zwane. Tak się to prezentują te nasze płody rolne. Wrzućmy to wszystko z powrotem do koszyka, do skrzyni, która zapewne pasuje idealnie. O, fajna sprawa. Ale do, te, do, do tego jeszcze wrócimy za chwilę. Teraz czas na dziewczynkę, córkę rolnika. Ujmijmy to tak umownie. Rude włoski, buźka z piegami, z okularki uśmiechnięta, nadruk tylko na torsie, jeansowe takie spodnie z szelkami, niczym się zbytnio nie wyróżniający nadruk, nadruk jak nadruk, niebieskie gadki, spodenki nawiązujące do naszych, naszych szelek. Co do rolnika, to tu się dzieje trochę więcej i ten nadruk na, na torsiku naszego rolnika podoba mi się o wiele bardziej, bo wygląda na bardziej takie swojskie, że tak powiem. Zaczynajmy od tego, co się dzieje na nadruku, więc widać wyraźnie, że nasz rolnik ma pod tym całą kratkowaną koszulą czerwoną, ma jakąś białą podkoszulkę, potem koszula i zielone ogrodniczki. Tak się prezentuje z przodu, a tak z tyłu. Na nóżkach nie ma żadnych nadruków. Co do włożków, to włożki zaczesane do tyłu i ma alternatywną buźkę. Jedną buzię to ma taką bardziej dumną, bardziej tego całego czerwonego Lamborghini wsi, a po tej stronie uśmiechnięta buźka. Uznajmy, że jest zadowolony z tego, co zebrał z własnych, z własnego pola, z owoców swojej ciężkiej pracy. Wróćmy teraz do naszego dania głównego w tym wypadku, czyli do naszego traktorka. Odłóżmy to na bok i tak jak Wam pokazywałem wcześniej, te opony, mimo że są wielkie, robią sporą robotę.
Naprawdę bardzo mi się to podoba. Podoba mi się, ludzie. No normalnie te, te opony to, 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 to można by było wykorzystać do Monster Trucka jakiegoś. Wziąć jakiś zwykły samochód i przerobić go na Monster Truck. Ale wracamy do ciągnika. Ciągnik koloru czerwonego. Bardzo fajna z przodu łopata, ruchoma w górę, w dół. W ten oto sposób oraz tutaj. Zdejmowany dach, w środku też nic się nie dzieje, bo jest tylko sama kierownica, lusterka, wydech. I co najważniejsze, jeżeli dobrze się orientuję, to tu z tyłu jest jakiś klocek na cztery bodajże wypustki dwa na dwa, tak zwany brick. Wygląda, jakby był wysokość na dwa, bodajże dwa klocki złączone płaskie razem i z nacięciami takimi jak mieliśmy wcześniejszych dwa na jeden bodajże. I to chyba jest nowość, bo nie kojarzę, żeby były wcześniejsze zestawach. Podwójna szybka z przodu, szybusia z tyłu. I wracając do tego, co mówiłem na początku. Wiedziałem, kupując dla Was ten zestaw, wiedziałem, że czegoś mi będzie w nim brakowało. Z tyłu mamy zaczep do czegoś, do maszyny rolniczej. Jedyne, na czym ubolewam, to szkoda, że nie dorzucili tu jakiejś przyczepki rolniczej, ewentualnie maszyny, czy cokolwiek innego, żeby to się po prostu jakoś prezentowało. Mogli dać tu jakąś malutką, nie mówię o jakiejś wielkiej, tylko po prostu jednoosiową przyczepkę, ewentualnie jeszcze jakąś maszynę rolniczą, pług, cokolwiek. Nie znam się na tym, na y, roli, więc nie będę ten, no ale pług czy coś takiego małego, żeby tu było, po prostu myślę, żeby bardzo fajnie, fantastycznie uzupełniło ten zestaw. Czy go polecam? Ja, jak najbardziej. Mimo że brak, brakuje mi tego tyłu czegoś, czegokolwiek, polecam go jak najbardziej z czystym sercem, dlatego że cały ten ciągnik jest po prostu fajnie wykończony, widać białe jakieś elementy, uznajmy, że silnika, ten wydech. Wszystko ładnie się komponuje w jedną fantastyczną całość. Więc to by było chyba na wszystko. Może kiedyś w niedalekiej przyszłości Lego wypuści coś jeszcze dodatkowo, żebyśmy mieli tutaj fajną maszynę rolniczą czy coś w ten desen. Może się pojawi w większym zestawie, gdzie będzie całe gospodarstwo i na to po cichu liczę. Moi drodzy, subskrybujcie, komentujcie, jak wam się podoba, łapka w górę, łapka w dół, dajcie suba, proszę was. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się! Akurat poprzednich yy, z tyłu miałem jeszcze kilka yy, tych ciężarówek z miasta i mam tutaj takie coś, co by doczepić do tej, do tego naszego ciągnika. Niestety będzie trochę wisieć, no ale A spróbujmy może w ten sposób. Czy nie prezentuje się troszeczkę lepiej? Jakby miał jakiś mały dodatek tutaj z tyłu. Cokolwiek. Naprawdę. Lego, pomyślcie o tym.